Dom Milczenia. Zamek Caerleon w hrabstwie Dorset skrywał się za ścianą żywopłotów i dębów, jakby sam chciał zapomnieć o tym, co się w nim działo. Była jesień tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Mgła unosiła się leniwie nad wrzosowiskami, a liście brzęczały jak kruche dźwięki porcelany, delikatne, grożące pęknięciem. Lady Clarissa Faulkner siedziała przy kominku w salonie zimowym bez ruchu. W dłoni trzymała filiżankę herbaty, której nie upiła ani razu. Obok niej siedziała siostra jej zmarłego męża, panna Eleanor Faulkner, z książką, której nie czytała. Czy Elspeth wróciła już z Londynu? Zapytała Eleanor po chwili milczenia. Jej głos był ostry, niemal jak syk, a jednak przepełniony napiętą elegancją. Clarissa nie odpowiedziała od razu. Nie jestem pewna, ale otrzymałam telegram od niej, dziwaczny. Napisała tylko: wiem, musimy porozmawiać. Wiem? Eleanor zmarszczyła brwi. O czym niby miałaby wiedzieć? Clarissa nie odwróciła wzroku od ognia. Nie wiem, ale od kilku miesięcy jest inna. Elspeth Faulkner, jedyna córka Clarisy i nieżyjącego lorda Alistaira Faulknera, miała dwadzieścia cztery lata. Zamiast wyjść za mąż za któregoś z zadbanych kuzynów czy młodych baronetów, wyjechała do Londynu. Tam, jak krążyły pogłoski, związała się z ruchem sufrażystek i pisywała eseje pod pseudonimem, które wyśmiewały arystokrację. Mimo to nadal była dziedziczką, nie majątku, ale czegoś znacznie bardziej kruchego, pamięci o rodzinie, o jej tajemnicach. Tego samego wieczora Elspeth wróciła. Nie zapowiedziała się wcześniej. Wbiegła po mokrych schodach, zrzucając płaszcz podróżny z ramion. W drzwiach salonu stanęła jak postać z innego świata, z krótkimi włosami, w marynarce o męskim kroju. W jej oczach tliła się złość, ale i coś innego, coś drżącego. Mamo, powiedziała cicho, musimy porozmawiać. Teraz Clarissa spojrzała na nią długo z niepokojem. Nie tutaj, odparła. Chodź do mojego gabinetu. Eleanor, która wciąż siedziała obok, zmrużyła oczy i nie powiedziała nic. Ale w dłoniach ścisnęła rąbek sukni tak mocno, że aż zbielały jej palce. Wiem o Winifred, powiedziała Elspeth natychmiast po zamknięciu drzwi. Clarissa zesztywniała. Po chwili odwróciła się do barku, nalewając sobie koniaku. Nie wiem, co masz na myśli. Wiem, że nie byłaś moją matką. Szklanka w dłoni Clarisy zadźwięczała. Skąd? Elspeth czekała. Znalazłam listy. W posiadłości dziadka, w skrzyni z jego dokumentami. Winifred była moją matką, twoją siostrą, a ty mnie przygarnęłaś po jej śmierci. Nigdy mi nie powiedziałaś.
Clarissa usiadła ciężko na fotelu. Patrzyła na Elspeth, jakby widziała ją po raz pierwszy. Nie chciałam cię skrzywdzić. Myślałam, że tak będzie najlepiej. Winifred miała zaledwie siedemnaście lat, a on był służącym, synem stajennego. Nazywał się Thomas Bell. Elspeth przełknęła ślinę. Nie chodziło tylko o skandal, ale o to, że jej życie, zbudowane na arystokratycznej strukturze nazwisk, tradycji i herbów, było fikcją. Więc ukryliście to. Zrobiliście z niej upadłą dziewczynę, a mnie, twoją córką. Clarissa spuściła wzrok. Nie zrobiliśmy tego dla siebie. Zrobiliśmy to dla ciebie. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy, Caerleon Hall. Winifred miała siedemnaście lat i była pełna życia. Urodzona jako druga córka, żyła w cieniu starszej siostry Clarissy, chłodnej, nienagannej i już zaręczonej z młodym lordem Alistairem. Winifred nie interesowały suknie z koronek ani przyjęcia. Fascynowało ją malarstwo i konie. A najbardziej Thomas Bell, syn stajennego, który miał dłonie jak rzeźbiarz i oczy, które nie spuszczały z niej wzroku, gdy podawał wodze. Spotykali się nocą w ruinach starej oranżerii, gdzie nikt nie zaglądał od lat. I tam też wszystko się zaczęło. Clarissa odkryła wszystko jako pierwsza. Znalazła list w szufladzie Winifred, drżące pismo, spowiedź, miłość i strach. Próbowała rozmawiać z siostrą, ale Winifred była nieustępliwa. Nie oddam go, powiedziała z pasją. Nie interesuje mnie, co powiedzą. Jeśli zechcę, wyjadę z nim. Mam dość tego, co ty nazywasz honorem. Ale honor Faulknerów był jak stal. Ich matka, Lady Margaret, dowiedziawszy się o ciąży, nie krzyczała. Zapadła w zimne milczenie. A potem podjęła decyzję. Winifred została wywieziona do kuzynki w Bath na kilka miesięcy. Gdy wróciła, była chuda, nieobecna, a z nią nie wróciło nic, ani dziecko, ani Thomas Bell. Tylko Clarissa wiedziała, że dziecko nie trafiło do sierocińca, jak mówiła matka. Clarissa zabrała noworodka i oficjalnie ogłosiła, że po trudnym porodzie jej córeczka Elspeth przyszła na świat. Thomas zniknął. Winifred nigdy się z tym nie pogodziła. Rok później po jednym z balów znaleziono ją martwą w sadzie z buteleczką laudanum w dłoni. Lady Margaret mówiła o zapaleniu płuc, ale Clarissa wiedziała. Powrót do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Więc pozwoliliście umrzeć mojej matce, powiedziała Elspeth głosem jak nóż w deszczu. Nie tak! Clarissa zerwała się z fotela. Starałam się chronić cię przed światem, który nie zna litości, przed nazwiskiem, które odebrałoby ci wszystko.
Nie nazwisko mnie obchodzi, odparła Elspeth. Obchodzi mnie prawda. I to, że przez całe życie grałam w teatr, nie wiedząc, kim jestem. Clarissa szeptem: byłaś moją córką, zawsze będziesz. Drzwi nagle uchyliły się. W progu stała Eleanor. Może i prawda była zakopana. Powiedziała zimno, ale ziemia zaczyna się ruszać. Nie tylko Elspeth coś odkryła. Clarissa spojrzała na nią z przerażeniem. Co masz na myśli? Eleanor uśmiechnęła się z wyższością. Właśnie przyjechał pewien pan Bell i twierdzi, że ma dziennik Winifred oraz list, ostatni. Zaadresowany do Elspeth Thomas Bell pojawił się w Caerleon Hall następnego dnia o świcie. Stał na kamiennym dziedzińcu, niepewnie ściskając w dłoni skórzaną teczkę. Ubrany był skromnie, lecz z godnością, jak ktoś, kto zbyt długo żył w cieniu nazwisk, by się ich już bać. Clarissa patrzyła na niego przez okno, drżącą dłonią trzymając zasłonę. Minęły dwadzieścia cztery lata. Wydawało się, że czas pogrzebał go razem z młodością Winifred. A jednak oto był. Drzwi otworzyła Elspeth. Spojrzeli na siebie bez słów. Jego twarz nie zdradzała emocji, ale oczy, ciemne, głębokie, tliły się znajomo. Nazywam się Thomas Bell, powiedział cicho. Myślę, że jesteśmy sobie przedstawieni. Zabrali go do gabinetu, tego samego, w którym Elspeth dzień wcześniej usłyszała, kim naprawdę jest. Clarissa weszła ostatnia. Jej głos był ściszony, niemal zmęczony. Czemu przyszedłeś teraz? Thomas wyjął z teczki dziennik. Zniszczony, brzegami pożółkły od wilgoci. Na pierwszej stronie drobnym pismem widniało Winifred. Zaczęłam pisać, kiedy już nie miałam komu mówić. Obok dziennika był list, zaadresowany ręką Winifred, dla Elspeth, jeśli kiedykolwiek mnie zrozumiesz. Thomas położył obie rzeczy na stole. Przechowywałem je przez lata. Nie oddałem ich wcześniej, bo nie wiedziałem, czy to coś zmieni. Ale po śmierci mojej żony i syna zrozumiałem, że nie można wiecznie uciekać przed duchami. Twoja matka, Elspeth, chciała, byś znała jej głos. Choćby późno, Elspeth drżała, trzymając list. Nie otworzyła go od razu. Spojrzała na Clarisę. Po raz pierwszy, z litością, nie z gniewem. Wiedziałaś, że on żyje? Clarissa skinęła głową. Nie miałam prawa decydować, ale twoja babka. Ona postawiła warunki. Zapłaciła mu, by zniknął. Ja tylko milczałam. Nie, poprawił ją Thomas. Ty oddałaś mi Winifred w trumnie, a Elspeth w obcym nazwisku. Wieczór, pokój Elspeth Elspeth otworzyła list dopiero przy świetle świecy.
Moje dziecko, jeśli czytasz te słowa, znaczy to, że tajemnica, którą niosłam z sobą do grobu, została w końcu znaleziona. Nie wiem, jaką kobietą się stałaś, ale mam nadzieję, że silniejszą ode mnie. Kochałam cię, choć nigdy nie wzięłam cię w ramiona. Nie pozwolono mi. Twój ojciec, Thomas, był moim pierwszym światłem i ostatnim cieniem. Nie miałam odwagi walczyć z rodziną. Zamiast tego umierałam powoli, aż pewnego dnia po prostu przestałam żyć. Ale ty, ty możesz mówić. Możesz być prawdziwa. Możesz być sobą. Nie Faulknerem, nie maską, sobą. Jeśli Clarissa cię wychowała, to wiedz, że robiła to z bólem i miłością, choć wypaczoną przez obowiązek. Kocham cię, twoja matka, Winifred. Łzy spłynęły po twarzy Elspeth. Nie było już w niej gniewu, tylko ciężar, jakby całe pokolenie złożyło się w jedno westchnienie. Następnego dnia biblioteka Elspeth, Clarissa i Thomas siedzieli razem. Eleanor w rogu milczała z dziwnym grymasem. Co zrobisz z tą wiedzą? Spytała Clarissa głosem niemal nieśmiałym. Elspeth spojrzała przez okno, gdzie rosa błyszczała na trawniku. Nie wiem, ale może po raz pierwszy to ja zdecyduję, kim jestem. Może nie jestem Lady Faulkner. Może nie chcę być żadną z was. Spojrzała na Tomasza. Ale chciałabym poznać cię, choćby jako człowieka. Nie legendę, nie ducha. Thomas skinął głową bez słów. Łzy w jego oczach mówiły wszystko. Clarissa wyjechała do Szkocji. Eleanor została w Caerleon Hall, która zaczęła pustoszeć jak stary teatr. Elspeth przeniosła się do Brighton, gdzie założyła niewielkie wydawnictwo. W pierwszej książce opublikowała dziennik Winifred pod tytułem Dom Milczenia. Pamiętnik kobiety bez głosu. Na pierwszej stronie znajdowało się motto: Niektóre głosy brzmią głośniej, gdy już milkną, ale są tacy, którzy potrafią je usłyszeć. W Brighton było jasno, nawet gdy padało. Elspeth przywykła do tego światła, ostrzejszego niż w Dorset, ale mniej osądzającego. Tutaj mogła istnieć poza ramami. Jej wydawnictwo, mała oficyna na parterze kamienicy przy Gloucester Place, szybko stało się miejscem schronienia dla pisarek, poetek i dziennikarek, które nie mieściły się w żadnych ramach społecznych. Kiedyś Dom Milczenia ukazał się drukiem, opinia publiczna zawrzała. To nie jest literatura, to zamach na świętość rodziny. Grzmiało The Times. Wstrząsające i głęboko kobiece, lektura obowiązkowa, pisał The Guardian.
Ale najostrzejsza krytyka nie przyszła z gazet. Przyszła pocztą, w kopercie bez nadawcy, pieczęcią rodu Faulknerów na laku. W środku znajdował się tylko jeden wiersz wycięty z gazety sprzed trzydziestu lat. Grzech w sukni z jedwabiu, dziecko bez nazwiska, ród, co z krwią budował dom, z krwią go straci. Elspeth spaliła list w kominku, ale poczuła, że duchy przeszłości znów ruszają się w swoich grobach. Kilka dni później Caerleon Hall Eleanor Faulkner zamówiła u prawnika spotkanie w sprawie testamentu. Nie miała dzieci, ale miała archiwa, dokumenty, listy, stare rejestry adopcji i porzucone szkice portretów. Miała też jedną informację, której nie ujawniła ani Clarice, ani Elspeth. Otóż Winifred nie zmarła w sadzie. Nie do końca. Eleanor pamiętała to dokładnie. Jak matka kazała jej stanąć przy oknie, gdy Winifred wchodziła do powozu w środku nocy. Jak kazała jej przysiąc, że nikomu nie powie. Winifred została wywieziona do zakładu w hrabstwie Kent, zamknięta w pokoju z kratami, gdzie leczono histerię kobiecą chloroformem i lodowatą wodą. Prawda o tym, co działo się przez kolejne lata, była rozdzierająca. Ale w jednym Eleanor była pewna. Winifred żyła jeszcze kilka lat po rzekomej śmierci i ktoś się nią opiekował. Ktoś, kto potem zniknął z dokumentami, dziennikiem i z dzieckiem. Brighton, wieczór. Do Elspeth przyszedł list z Holandii. Nadawcą był anonimowy antykwariusz z Hagi. Pisał: Została pani wymieniona w ostatniej woli pewnej Angielki, która zmarła w naszym sanatorium w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Zostawiła kilka szkiców, notatki i obraz olejny podpisany dla mojej córki, jeśli mnie znajdzie. Załączono fotografię obrazu. Dziewczyna o kasztanowych włosach stojąca nad klifem. W tle cień kobiety w czerni. Elspeth patrzyła długo. To ona, powiedziała. Haga. Listopad tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego Elspeth przyjechała do Holandii pociągiem z duszą ciężką jak walizka z notatkami Winifred. Sanatorium, do którego trafiła jej matka, znajdowało się na obrzeżach Hagi, teraz opuszczone, zarośnięte dzikim bluszczem i zamknięte na trzy spusty. Ale w archiwum miejskim czekał ktoś, kto ją przyjął. Doktor Adrienne van Leuven była emerytowaną psychiatrką, wysoką, wyniosłą kobietą z warkoczem oplecionym jak korona. Znała Winifred i to znała ją lepiej niż ktokolwiek w Caerleon Hall. W jej salonie unosił się zapach goździków i starego papieru. Podała Elspeth czarną herbatę i usiadła naprzeciwko, bez zbędnych słów. Twoja matka miała oczy, które widziały zbyt wiele, Nigdy nie oszalała, jak twierdzili. Była złamana przez ciszę, przez tajemnicę, przez to, że nie pozwolono jej być matką. Mówiono, że potrzebuje leczenia. Ona potrzebowała słów. Elspeth poczuła ścisk w gardle. Czemu została tutaj? Bo tu jej pozwolono mówić. Pisała, rysowała, tęskniła. Ale nigdy nie przestała wierzyć, że pewnego dnia odnajdziesz ją. Miała obsesję na twoim punkcie, ale nigdy nie znała twojego imienia. Mówili jej, że dziecko zmarło. Doktor Adrien podała jej teczkę z cienkimi rysunkami. Szkice kobiety z twarzą zasłoniętą welonem, dziewczynki nad brzegiem jeziora, drzwi otwartych na pustkę. Na odwrocie jednego z rysunków widniał napis: Jeśli istnieje dusza, która mnie pamięta, nie umrę. Elspeth siedziała długo w milczeniu. Czy ona mówiła o ojcu dziecka? Spytała wreszcie. Adrien uśmiechnęła się smutno. Tak, ale nie tak jak myślisz. Tego samego dnia Caerleon Hall Clarissa otrzymała telegram. Musimy porozmawiać. Ha. Serca nie miała już młodego, ale ten podpis obudził w niej dawno zakopaną cząstkę. Harold Ludlow, bliski przyjaciel jej męża, Alistaira. Niegdyś gość przy każdej kolacji, bywalec polowań, znawca poezji i szachów, potem wymazany. Po kłótni z Alistairem w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku opuścił Anglię bez słowa. A teraz wracał. Clarissa czuła, że wraca nie po to, by wspominać. Wizyta Harolda. Harold był starszy, wychudzony, z wyraźnym śladem dawnego piękna w twarzy. Ubrany po kontynentalnemu, miękki płaszcz, szeroki kapelusz. Przyjechał z teczką i spojrzeniem, które omijało sentymenty. Clarisso, powiedział, siadając naprzeciw niej w salonie zimowym. Czas wreszcie porozmawiać o Alistairze. Zadrżała. Czego chcesz? Nie czego chcę, co musisz wiedzieć. On wiedział o dziecku Winifred i wiedział, że nie było Thomasa Bella. Clarissa pobladła. Co mówisz? Twój mąż, twój szlachetny Alistair, to on był ojcem dziecka. On wykorzystał Winifred, kiedy miał ją pod opieką, gdy twierdził, że pomaga jej dojrzeć. Ona przyszła do mnie, przerażona. Chciałem z nią uciec, ale wtedy Alistair mnie odesłał. Zniszczył moją reputację. Powiedział, że próbowałem ją zbałamucić. Zapanowała cisza gęsta jak dym. Clarissa trzymała się oparcia fotela, jakby tylko to trzymało ją przy świadomości. To niemożliwe. To Thomas.
Harold wyjął list, oryginał w ręku Winifred z datą tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym. Haroldzie, on mnie przekonał, że nikt mi nie uwierzy, ale ty musisz. Ja nie mogę żyć z jego dzieckiem i patrzeć Clarisie w oczy. Zabiorą mi je. Zrobią z niego swoją wersję mnie. Clarissa patrzyła na papier, jakby to był ogień. Haga. Noc Elspeth stała na plaży. Wiatr unosił skrawki listów, które przyniosła z archiwum. Nie wiedziała, że prawda, którą poznała, to tylko warstwa. Otworzyła dziennik Winifred na ostatniej stronie. Zapis był inny, chwiejny, pełen przerw. Zawsze mówili mi, kto jestem. W końcu zaczęłam wierzyć, że naprawdę jestem nikim. Ale potem, w snach, widzę ją, Elspeth, moje dziecko. Ona nie jest cieniem. Ona będzie prawdą. Caerleon Hall. Grudzień tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. Zamek znów tonął w ciszy, ale tym razem nie była to cisza ochronna, bo była to cisza grożąca zawaleniem. Clarissa siedziała przy pianinie, nie grając. Eleanor nie opuszczała swojego pokoju, a Harold Ludlow rozmawiał z lokalnym prawnikiem, którego przysłano z Londynu. Wieść o dzienniku Winifred, publikacji i rysunkach dotarła do społeczeństwa szybciej niż sądzili. Plotki, że lord Alistair był ojcem dziecka swojej szwagierki, zaczęły krążyć po klubach i gabinetach. Ale Elspeth nie wydała publicznie nazwiska. Jeszcze nie. Wróciła do Caerleon, aby podjąć decyzję. Gabinet, ostatnie spotkanie Clarissa, Eleanor, Harold i Elspeth usiedli razem. Pokój był ciężki od nieprzepracowanych lat. Elspeth wyjęła ze swojej torby zniszczoną teczkę, dziennik Winifred, listy, kopie szkiców, a także dwa dokumenty. Jej własny akt urodzenia z fałszywymi danymi i notarialne potwierdzenie rękopisu. Położyła je na stole. Spojrzała na Clarisę. Wiem już wszystko. Prawdziwego ojca, prawdziwej matki, milczenie was wszystkich. Ale nie przyszłam tu prosić o wyjaśnienia. Przyszłam wam powiedzieć, że to koniec. Co zamierzasz zrobić? Zapytała Clarissa łamiącym się głosem. Opublikuję całość, własnym nazwiskiem. Nie dla zemsty. Dla niej i dla kobiet, które nigdy nie miały głosu. Eleanor westchnęła. Po raz pierwszy szczerze. To zniszczy nazwisko Faulknerów. Nie, odpowiedziała Elspeth. Prawda nie niszczy. To kłamstwo zżera od środka. A Faulknerowie już dawno przestali być rodziną. Byli tylko ścianami.
Harold pochylił głowę. Clarissa zamknęła oczy. Winifred miała ciebie, powiedziała cicho. Niech historia to zapamięta. Miesiąc później, Londyn, premiera książki książka zatytułowana Testament Milczenia ukazała się w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Na okładce widniał tylko jeden podpis. Elspeth Faulkner. Otwierał ją cytat Winifred. Nie jestem cieniem, jestem niedopowiedzianą prawdą. Książka wywołała skandal. Nie ze względu na nazwiska, które Elspeth celowo ukryła, ale przez strukturę. Połączenie pamiętnika, szkiców i osobistego śledztwa. Pisała o tym, jak buduje się fałszywe życie. Jak łatwo społeczeństwo wierzy w eleganckie kłamstwo, gdy prawda ma rozczochrane włosy i zgasłe oczy. Ostatnia scena. Klify nad Dorset. Elspeth wróciła jeszcze raz do Caerleon, ale nie do zamku. Szła samotnie wzdłuż klifów, tam gdzie kiedyś, jak pisała Winifred, marzyła, by uciec z córką. Zatrzymała się na urwisku. Z torby wyjęła jeden z rysunków matki, ten z dziewczyną i cieniem. Złożyła go starannie, po czym puściła na wiatr. Papier zatańczył, spadł, zniknął. Potem odwróciła się i odeszła. Nie patrzyła już za siebie.